Cześć kochani, witam Was na moim kanale Ania Wróży, czytania ogólne na październik 2022 dla wszystkich znaków wodnych, a więc jest to zaproszenie dla moich raczków, skorpionów i rybek. Kochani, karty są rozłożone, już czekają na Was. Tymczasem chciałam Wam powiedzieć, że tutaj na górze właśnie ukazuje się odnośnik, który Was skieruje na czytania dotyczące nowego roku numerologicznego 7. Kto jeszcze nie odsłuchał, nie wszedł na ten film, to oczywiście gorąco zachęcam, polecam. Tam również są bardzo ważne informacje, to są prognozy, które się pokazują dla Was na kolejne 12 miesięcy. Kochani, czytania ogólne, a więc jeżeli macie taką ochotę, to zapraszam do kontaktu ze mną na czytania indywidualne. Kontakt znajdziecie pod filmikiem. To jest najlepsza taka forma kontaktu Waszego ze mną. A więc zapraszam. Dobrze, żeby nie przedłużać, zaczynamy czytania na październik 2022 dla moich kochanych raczków. Kochani, w miesiącu październiku Wasza postawa będzie taka, powiedziałabym, takiego zawieszenia. Jakaś sytuacja bardzo się mocno zarysuje, która spowoduje, że będziecie musieli na chwileczkę zawiesić swoją aktywność. Co niektórzy z Was trzeba będzie się troszeczkę zastanowić, przemyśleć, przeanalizować pewne rzeczy. Takie podejście do tej sprawy będzie dla Was, powiedziałabym, możliwością zobaczenia pewnych spraw z innej perspektywy. Będziecie mogli pewne rzeczy przeanalizować i przez to, moi drodzy, będziecie wiedzieli więcej. Tu się będzie działo. A więc jest to taki moment właśnie takiego zawieszenia, zatrzymania. Być może okoliczności, które tutaj w miesiącu październiku się jakieś tutaj zarysują, spowodują, że Wasza aktywność właśnie będzie spowolniona, coś się zatrzyma, coś się zawiesi na chwileczkę, tak? I ten czas będzie dla Was bardzo ważny, powiem, da Wam możliwość dowiedzenia się o pewnych sprawach, przemyślenia sobie na spokojnie, poukładanie w głowie i jakby odnalezienie informacji, które pozwolą Wam dalej działać. Co miłego, co fajnego, kochani, w miesiącu październiku. Jakieś rozliczenia bardzo pozytywnie się mogą tutaj zarysować. Tu też jakieś sprawy mogą sądowe wejść ponownie na wokandę, to będą dla Was pomyślne, a więc jakieś wiadomości. Myśleliście, że coś że coś tu się nie w pełni Wam udało. Myśleliście, że może, że tutaj powiedziałabym taki żal, rozczarowanie przeżywaliście, a tymczasem ponownie ta sprawa wraca na światło dzienne. To może dotyczyć związków, to może dotyczyć pogodzenia się w rodzinie. Jakby na nowo te pewne sprawy, oczywiście u każdego z Was będą inne, moi drodzy, ale widać jasno, że coś, co już wydawało się nie wróci, ponownie ożyje, ponownie wróci na światło dzienne, a więc te sprawy zostaną na nowo powołane, a więc wiadomości, coś, co już opłakaliście, myśleliście, że coś nie wyjdzie, a tymczasem ponownie mamy jakiś powrót i to będzie dla Was bardzo miłe. Z takich spraw, które mogą Was troszeczkę zasmucić, to jakaś nadzieja, szansa niestety tutaj w miesiącu październiku nie będzie możliwa do zrealizowania. Być może dotyczy to jakiejś uczelni albo podjęcia jakiejś pracy, jakiejś budowy, no jakichś swoich planów, wdrożenie jakichś swoich planów, czy obrona, tak? Być może, że na przykład będzie przeniesienie tego terminu obrony, tak? Jeżeli to jest informacja dla osób, które na przykład studiują. Będziecie musieli po prostu poczekać, tak? Te sprawy zostaną zawieszone. No może być tutaj dużo różnych informacji. W każdym razie pamiętajcie, to czytania ogólne, więc ja będę bardzo ogólnie tylko się tutaj wypowiadała. Więc jeżeli coś jest Waszą szansą, nadzieją, pięknie się tutaj może pokazać, zarysować jakaś sytuacja, to tutaj, moi drodzy, rozpoczęcie czegoś w miesiącu październiku niestety nie będzie możliwe, ale to nie oznacza, że będzie to całkowicie niemożliwe, tak? Po prostu mamy tutaj moment zawieszenia. Sprawy z przeszłości, które tutaj w poprzednich miesiącach jakieś wydarzenia na przykład się zarysowywały, to jest jakaś szukanie prawdy, szukanie informacji, szukanie swojej drogi, poszukiwanie prawdy, to tutaj te sprawy na nowo w miesiącu październiku mają przedłużenie. Prawdopodobnie tutaj dotyczy, moi drodzy, albo spraw związanych z małżeństwem, albo spraw związanych z jakąś, powiedziałabym, jeżeli szukaliście jakiegoś tutaj spraw medycznych, konsultacji medycznych i to w jakichś takich, powiedziałabym, bardzo już Na poziomie profesorskim, tak? No to tutaj w zeszłym miesiącu szukaliście rozwiązań, to tutaj właśnie na nowo te sprawy się pokazują w miesiącu październiku. W sprawach zawodowych, moi kochani, piękna karta. Tworzycie, działacie, macie ku temu wszelkie, powiedziałabym, możliwości, talenty, narzędzia. Nie widzę tutaj, kochani, zagrożenia. A więc miesiąc październik w sprawach zawodowych jak najbardziej, moi drodzy, to jest miesiąc, w którym Wy właśnie tworzycie, kochani. Bardzo mi się to podoba. Co niektórzy z Was rozpoczynają nowe projekty, nową pracę, może być to związane z otwarciem biznesu. Macie zielone światło, moi drodzy, macie możliwość nieskończoności, a więc bardzo, bardzo fajna dla Was karta. W sprawach sercowych, kochani, początek cyklu, początek dla tych osób, które nie miały tutaj nikogo, mamy możliwość zapoznania. To jest mężczyzna po przejściach, bądź osoba po przejściach, tak, która jest w takiej skorupie, wydaje się na pierwszy rzut oka osobą, która jest taka niedostępna, chłodna, ale moi drodzy, jest to osoba, która troszeczkę przeżyła, przeszła i stąd z tego wynika jej ten pancerz, ta niedostępność, ale jest możliwość właśnie poznania mężczyzny, który jest mężczyzną dojrzałym, jeżeli nie mówimy tutaj o konkretnym wieku, to jest to mężczyzna, który jest dojrzały emocjonalnie, tak? To o to mi tutaj też chodzi. Więc jest tutaj przygoda, jest tu początek zapoznania kogoś takiego. Może być to ktoś poznany na przykład w jakichś instytucjach sądowych, tak? Prawda? W jakichś instytucjach prawnych też. Tam, gdzie posługuje się ktoś słowem, prawem, przepisami, prawością, a więc też takie miejsca mogą być. Jeśli chodzi o związki, to moi drodzy, mamy tutaj początek, tak? Początek, nowy cykl dla Was się zaczyna. Też powiedziałabym, rozpoczynacie coś nowego. Jest tu też jakaś podróż, kochani, tak? A więc ktoś z podróży może do Was przyjechać. Także to tyle, kochane raczki, jeśli chodzi o miesiąc październik. Bardzo Wam, kochani, dziękuję za uwagę. No i zapraszam do pozostałych moich czytań. Subskrybujcie mój kanał, dajcie łapkę w górę. Jest to dla mnie bardzo, bardzo ważne.
No a teraz przejdziemy do czytań dla moich skorpionów. Witam Was, kochani, na czytaniu październikowym 2022. Zobaczymy, co u Was tutaj karty wskazują, co dominuje w miesiącu październiku dla Was. Widać, że coś się u Was skończyło, coś się zmieniło. Duże zmiany, duża transformacja. Na to zwrócicie uwagę, a więc jakby widać, że rozstanie się z przeszłością i wejście w ogóle w nowy cykl, tak? To jest podyktowane, na to zwrócicie uwagę, tak? Jakby widać, że zaczynacie na nowo tutaj, co niektórzy z Was. Co z pozytywnych rzeczy? Współpraca powiedzie się, więc jeżeli macie ochotę nawiązać współpracę, zawiązać jakieś spółki, to jak najbardziej jest tutaj fajnie. Kochani, romans, upojne tutaj chwile, bardzo fajnie tutaj się zarysowuje, a więc możliwość przeżycia jakichś wspaniałych emocji, czegoś fajnego, więc tutaj motylki latają w brzuszku. No a co z takich mniej sympatycznych rzeczy, to kochani, uważajcie na fałszywą osobę, osobę, która ma podwójną taką, ja powiedziałabym, taką moralność. To jest osoba, która może Was tutaj zwieść, może Wam tutaj zaszkodzić, powiedziałabym oszukać. Tu są niejasne sytuacje. Może być to osoba, możecie też uważać na osobę, która podaje się za osobę wolną, natomiast jest to osoba żyjąca w związku małżeńskim. I jest to osoba właśnie, tak jak powiedziałam, z fałszywą moralnością, tak? Więc tutaj na to trzeba uważać. Kochani, no więc tak, w miesiącu październiku, co dla niektórych z Was z poprzedniego miesiąca, radosne wydarzenia, spotkania. Widać, że chodzi tutaj o coś bardzo miłego, sympatycznego, chodzi o wspaniały romans. Tutaj dwa razy karty Wam zaznaczają, że dla Was jest tutaj w miesiącu październiku bardzo ważny ten układ taki, może nie partnerski, tylko układ związany z poznaniem kogoś, kto da Wam tutaj dużo radości. Układ romansowy, moi drodzy. No i tutaj status, co dla niektórych z Was, status kochanki, więc proszę zwróćcie uwagę, dlatego karty tutaj wcześniej ostrzegały, że osoba, która z Wami właśnie tutaj nowo zapoznana w poprzednich miesiącach, z którą miło spędzacie czas i tutaj, tak jak powiedziałam, są tutaj duże emocje, wielka radość, radość przebywania z sobą, radość cielesna, no to tutaj uważajcie, bo jest to osoba, która ma rodzinę, ma żonę i Was tutaj oszukuje, a Wasz status może być tylko statusem kochanki. To tyle, jeśli chodzi o osoby, które jakby są singlami, tak, i zapoznały tutaj kogoś. Natomiast jeżeli jesteście w związku, to tutaj właśnie uważajcie, kochani, jest tu kobieta w ukryciu. Albo po Waszej stronie, albo po stronie Waszego partnera. Proszę na to zwrócić uwagę. Raczej karty wskazują mi na to, że po stronie partnera jest tutaj kobieta w ukryciu, a więc proszę zwrócić na to uwagę. W sprawach zawodowych, moi drodzy, bardzo fajnie. Macie kartę cesarzowej, a więc rządzicie, dobra pozycja, wygodna, świetnie zarządzacie, jesteście na odpowiednim miejscu, moi drodzy. Tutaj nie widzę żadnych zagrożeń. Osoby, które nie są czynne zawodowo, pokazują się jako osoby żyjące w domu, w dostatku, dobrze zarządzające. Może prowadzicie jakieś, powiedziałam, produkcję rolną na przykład, tak, a więc gdzieś na wsi, gdzieś na łonie natury, gdzieś wokół właśnie takich terenów. Cieszycie się tym, dobrze zarządzacie, jesteście cesarzowymi, tak? <laughs> A więc jesteście paniami na włościach, tak bym to powiedziała. Jeśli chodzi o mężczyzn, jeżeli jesteś mężczyzną i słuchasz tego czytania, to pokazuje się tutaj, że doskonale zarządzasz tutaj swoimi sprawami zawodowymi, a więc nic dodać, nic ująć, moi drodzy. Także to tyle, jeśli chodzi o Wasze czytania, moi drodzy. Bardzo dziękuję. Subskrybujcie mój kanał, dajcie łapkę w górę. Oczywiście bardzo zachęcam Was. Czytajcie, oglądajcie moje pozostałe kanały, także będzie bardzo mi miło. A na razie to wszystko. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. No i zapraszam kolejne osoby, a mianowicie moje rybki. Kochani, teraz dla Was czytanie na miesiąc październik 2022. Co takiego ważnego w październiku dla moich rybek? Kochane rybki, duże zmiany. Koło fortuny odwróciło się, więc koło poszło w ruch, kochani. Zwrócicie na to uwagę. To się mocno w tym miesiącu dla Was zarysuje, a więc zmiany, zmiany, zmiany. Moi drodzy, co dobrego? Nowy cykl.
Nowy kierunek, coś nowego, z myślą o rodzinie, o szczęściu rodzinnym, co dla niektórych z Was założenie rodziny, ślub, wesele, coś, nowy cykl, w ogóle jeżeli macie rodzinę, to nowy cykl, który przysporzy wielką, że tak powiem, radość, szczęście dla całej Waszej rodziny. Więc to pozytywnego się tutaj pokaże w miesiącu październiku. I z tych mniej sympatycznych rzeczy ja widzę, że jakaś podróż nie dojdzie do skutku, trzeba będzie z powodu choroby odłożyć bądź przełożyć jakiś cel, tak? Chcecie szybko działać, coś załatwić. Niestety tutaj kwestie zdrowotne, jakaś rekonwalescencja, może po jakichś zabiegach, operacjach, pewne rzeczy trzeba będzie przełożyć. Widać, że jest tu potrzeba ruchu, jest tu potrzeba zmian, jakiegoś wyjazdu. Niestety tutaj to trzeba przełożyć. A co z przeszłości, z poprzednich miesięcy? Coś, co się, kochani, i powiedziałabym, było w zawieszeniu, zastanawialiście się, szukaliście informacji, rozwiązań. To tutaj jakby te sprawy na nowo pokażą się w miesiącu październiku. Nie mieliście odpowiednio jakby informacji, tak? I trzeba było tutaj na chwilę się zastanowić nad tym, więc te sprawy na nowo tutaj ruszają, moi drodzy. W kwestiach zawodowych mamy słoneczko, a więc szczęście, zadowolenie, spełnienie, coś fajnego wyjdzie, kochani, będziecie mogli planować swoją przyszłość tutaj materialną, zawodową. To czytania ogólne, a więc kochani, jeżeli obronicie się tutaj w miesiącu październiku, będziecie mogli dalej pomyśleć o jakichś planach co do swojej przyszłości. Może będziecie planować i szukać tutaj zatrudnienia. Osoby, które już pracują, wydarzy się coś fantastycznego, coś, co będzie wymagało jeszcze zainwestowania w siebie. Powiedziałabym, może pójdziecie na jakiś kurs doszkalający, może macie jakąś firmę, będziecie chcieli zainwestować jakieś pieniądze, które będą inwestycją w Was samych. Także tutaj dużo, dużo rozwiązań. Ja zawsze przypominam, że to czytania ogólne, a więc najważniejszą informacją, którą ja dzisiaj tu powinnam dla Was przekazać w kwestiach zawodowych, mamy spełnienie, mamy szczęście, radość i możliwość zainwestowania w siebie, zaplanowania swojej przyszłości. To są informacje dla Was. Jeśli chodzi o sprawy uczuciowe, no to tutaj, jeśli chodzi o małżeństwa, macie doskonałego partnera, na którego możecie liczyć. Jest oparciem dla Was.
który, że tak powiem, opiekuje się, troszczy o Wasz tutaj dom, o Wasze małżeństwo, jakby zabezpiecza Was samych. I jeśli chodzi o singli, moi drodzy, no to tutaj, kochani, uważajcie, może być to osoba z podwójną tutaj moralnością. Trzeba tutaj, kochani, na to uważać, bo jest to osoba, która z jednej strony mówi, że jest wolna, natomiast ta osoba jest to tutaj w związku małżeńskim, a więc tutaj jest podwójna, fałszywa moralność tej osoby i proszę zwrócić na to uwagę. Także to tyle, jeśli chodzi o czytania tutaj dla moich rybek. Bardzo Wam dziękuję, kochani. Zapraszam Was oczywiście do pozostałych moich filmów. No i cóż, czas czytań na październik 2022 dobiegł końca, moi drodzy. Bardzo Wam dziękuję wszystkim za uwagę. No i zapraszam Was do następnych moich czytań. Odwiedzajcie pozostałe moje filmy. I jak zawsze na zakończenie posyłam Wam dużo, dużo pozytywnej energii. Hej, cześć, trzymajcie się.